Proszę bardzo.
Ja mam takie pytanie, bo tutaj w pana wypowiedzi zabrakło mi trochę roli Niemiec i żebym to sprecyzował. Chodzi mi o to, że czy pana zdaniem prędzej się uda Niemcom jednak skonsolidować tą Europę w tym projekcie nowej Mitteleuropy, Unii Europejskiej, jak zwał, tak zwał, czy prędzej im to Amerykanie jednak, że tak powiem, wywrócą? No bo z tego, co pan też mówi w swoich nagraniach w internecie, etc., wynika, że no Amerykanie działają też bardzo mocno antyniemiecko i nie chcą dopuścić, żeby ta Europa pod tym przewodnictwem Niemiec się skonsolidowała. I jak pan to ocenia? Czy większe są szanse na to, że Niemcy jednak wszystkich chwycą za twarz, czy jednak Amerykanie?
Na razie Amerykanie pod pretekstem wojny chwycili za twarz całą Europę. Co w Europie, zwłaszcza Niemcom i Francji, wcale nie musi się podobać. Wcale nie musi się podobać. Niemcy i Francja próbowały się migać na początku, ale presja ze strony Amerykanów dusi. W związku z tym, no a tym bardziej jeszcze Niemcy, dopóki wojsko amerykańskie jest w Niemczech, to nie bardzo mogą tak się migać, bo to na razie to wojsko się zachowuje tam spokojnie, ale zawsze może mogą paść inne rozkazy i myślę, że tak. Natomiast charakterystyczne jest, że ta sytuacja, nawet w sytuacji, kiedy Niemcy są chwycone za twarz, podobnie jak reszta Europy, to ta sytuacja wcale nie przeszkadza Niemcom w zachodzeniu nas od tyłu. No przecież Niemcy zachodzą nas od tyłu i obracają nas jak chcą. Najlepszym dowodem jest ta nowelizacja ustawy o Sądzie Najwyższym, a teraz jeszcze druga rzecz doszła, bo tu praworządność to jest jeden pretekst. No i tutaj już proszę zwrócić uwagę, że naczelnik państwa, który deklaruje, że on tu przeciwko czwartej Rzeszy jest i tak dalej, że to najbliższe wybory to będą wybory między niepodległością i podległością i tak dalej, to naczelnik państwa forsuje przyjęcie tej formuły bezwarunkowej kapitulacji, bo tak to trzeba nazwać. A przecież na wypadek, gdyby Polska przyjęła tę formułę bezwarunkowej kapitulacji, to Niemcy mają już drugi pretekst, żeby utrzymać ten szantaż finansowy w postaci organizacji ekologicznych i lasów państwowych. Przecież Europejski Trybunał Sprawiedliwości zawyrokował, że organizacje ekologiczne mogą zaskarżać do sądów niezawisłych decyzje administracji leśnej w Polsce. No co to znaczy? To tam w tej administracji leśnej, no to są leśnicy, którzy tam Studia odbyli w tych akademiach rolniczych i tak dalej. Trochę się znają na urządzaniu lasu, a tu przychodzi jakaś panienka i powiada, gówno się tam znacie, tu do sądu was podam. No i to, a co, niezawisły sędzia się zna na urządzaniu lasu, a jakże, prawda? No ale taki będzie rezultat tego. Do czego to wszystko zmierza? Jak nie pod pretekstem praworządności, to pod pretekstem ochrony środowiska i walki o planetę doprowadzić do całkowitego obezwładnienia państwa polskiego, tak jak w XVIII wieku. No to widzimy, że Niemcy robią to bez przeszkód i nikt im w tym nie przeszkadza. Nikt im w tym nie przeszkadza. Niemcy to jest państwo poważne, które tam zachowuje bardzo wiele takich rezerw. No, bardzo dobrym przykładem jest zakończenie I wojny światowej. Bo to 11 listopada 1918 roku to było tylko zawieszenie broni. No i konferencja w Wersalu obradowała, a jakże, i potem ten akt końcowy przetelegrafowany został Niemcom. Co rząd niemiecki zrobił wtedy? Poprosił o 2 dni do namysłu. Politycy, tam kierownicy państw tych sojuszniczych wiedzieli, że Niemcy już nie są w stanie prowadzić wojny. Generalicja i tak dalej, ale ulica tego nie wiedziała. I perspektywa, że rząd niemiecki odmówi przyjęcia traktatu wersalskiego i trzeba będzie wrócić do okopów z powrotem i tam gnić, sprawiła, że w Paryżu, a więc stolicy zwycięskiego państwa, wybuchł strajk przed tych komunikacji publicznej, żeby nie doprowadzać Niemców do rozpaczy. W kołach wojskowych zapanowało przekonanie, że tym strajkiem kieruje zatajona ręka niemiecka. Nie wiem, czy tak było, ale gdyby tak było, to naprawdę trzeba podziwiać możliwości niemieckie, że w chwili klęski swojego państwa jeszcze znalazłby tyle sekretnych rezerw, żeby wywołać strajk na własną korzyść polityczny w stolicy państwa zwycięskiego. Ja dlatego bym ich nie lekceważył, wie pan, to takie, z takich wydarzeń to wynikają wnioski, a w każdym razie powinny wynikać. Proszę, proszę bardzo, pan tutaj, a potem pan.
Wojna kosztuje. Pytanie, jakiego rodzaju to jest obciążenie dla budżetu rosyjskiego? I teraz również, jeżeli Amerykanie finansują stronę ukraińską, to na ile wśród Amerykanów, w społeczeństwie amerykańskim jest przyzwolenie na to finansowanie?
Nie wiem, wie pan, to się okaże w przyszłym roku w wyborach, dlatego że według oficjalnych danych, ale to są dane sprzed miesiąca, Amerykanie przekazali Ukrainie 66, znaczy wartość tych 66 miliardów dolarów.
Na wyborach.
Możliwe, że teraz ta suma wzrosła, tylko powiadam, wzięli na przechowanie ukraińskie rezerwy złota i walutowe. Więc to tak. A poza tym jeszcze jest taka rzecz, na co warto zwrócić uwagę i to w związku z tym, że dolar jest walutą światową. To jeszcze umożliwia taką sytuację. Otóż jak wygląda to od strony finansowej w Stanach Zjednoczonych? Rezerwa federalna kreuje pieniądz z niczego, z powietrza.
Z powietrza.
Tam mamy 100 miliardów dolarów, ale to na razie jest z powietrza, natomiast z tego są zasilane banki komercyjne. I banki komercyjne to już się robią prawdziwe pieniądze. Banki komercyjne kredytują rząd. Rząd wypuszcza obligacje, banki kupują, to wszystko wolno robić. Kredytują rząd. Rząd za te pieniądze składa zamówienia w firmach zbrojeniowych. No i kupuje broń, wysyła na Ukrainę. Firmy zbrojeniowe z zysków, które osiągają dzięki tym zamówieniom, płacą podatki. No, płacą komu? Rządowi. No, płacą podatki rządowi, więc rząd tak naprawdę ponosi, no nie wiem, połowę kosztów tego tylko. Też nie ponosi, bo system rezerwy federalnej kreuje pieniądz z niczego. W związku z tym, no i tak to wygląda. Natomiast my nie, my musimy pożyczać. Także nasza sytuacja jest inna, bo my, proszę, no Rosja też jest obciążona tym samym, tyle tylko, że wie pan, no,
A Rosja? Na ile ona może udźwignąć to?
<laughs> myślę, że może. Myślę, że może.
Latami, dekadami.
Myślę, że może, wie pan, na razie, no dzisiaj przeczytałem, że jakieś takie tam wysyłają jakąś broń na front ukraiński z czasów Chruszczowa jeszcze. To znaczy, że rozładowują magazyny.
To znaczy, że rozładowują magazyny. No to rzeczywiście to nawet <laughs> jest
Ta broń byłaby złomowana.
no złomowana, to tak, to przynajmniej tam pojedzie, odda gniewny strzał, zanim ją spalą i tego. To czysty, czysty zysk, prawda?
Ale pomimo wszystko to jest potężne obciążenie dla państwa, dla Rosji.
No pomimo wszystko, tak, tak. Proszę pana, no tak, no zawsze wojna jest kosztowna. Wojna jest kosztowna, każda. Można tam trochę te koszty zmniejszać, tak jak mówiłem w przypadku Stanów Zjednoczonych. W przypadku Rosji, no też, bo Rosja wewnątrz posługuje się rublami, prawda? Które też nie mają standardu złota, więc też można ich produkować całkiem sporo, ile tam dusza zapragnie. A że inflacja jest później, no to u nas też jest inflacja, mimo że my wojny nie prowadzimy. Inflacja to wie pan, dopust Boży. No, tak, nikt nie ponosi odpowiedzialności za to. U nas to Putin ponosi odpowiedzialność, no to, ale to za wszystko. Putin jest dobry na wszystko, więc on na inflację też jest dobry. Ale tak naprawdę to, no... Proszę bardzo, pan.
Jakby się pan odniósł do opinii, jakoby trwająca wojna miała potencjalnie przynieść rozstrzygnięcie zasadnicze kwestii białoruskiej?
Moim zdaniem,
Bo są takie głosy, że Ukraina ma pułk Kalinowskiego, że rekrutuje Białorusinów i że w razie czego jest przygotowana, żeby tam jakieś rozstrzygnięcia stosować.
myślę, proszę pana, że to są takie akademickie rozważania, dlatego że Białoruś, zresztą nie bez naszej tutaj pomocy, została wepchnięta w objęcia Putina i on już Białorusi z tych objęć nie wypuści. A przy naszej pomocy dlatego, żeśmy się lekkomyślnie wdali w zabawę w mocarstwowość z panią Swietłaną. Ja nie mówię, że nie można się bawić w mocarstwowość, można, ale pod warunkiem, że ma się siłę, żeby coś takiego doprowadzić do końca. Tymczasem Polska takiej siły nie miała. W rezultacie pani Swietłana jest na aucie. Wszyscy działacze polscy na Białorusi zostali w więzieniach i teraz tam lamentujemy nad ich losem, pan Poczobut tam jęczy i szlocha i tak dalej. No to taka korzyść jest. A Łukaszenka został wepchnięty w objęcia Putina, bo Putin, dla niego Putin był jedynym stałym punktem oparcia. Bo takie skutki tej zabawy są. A to, że tam jakiś pułk Kalinowskiego, no to mój Boże, no.
Pytanie.
Nie wiadomo, czy to prawda przede wszystkim. No, bo pierwszą ofiarą każdej wojny jest prawda. Także my jesteśmy skazani, no, odcięci jesteśmy od kremlowskich kłamstw, za to jesteśmy skazani na zbawienne prawdy, które codziennie przygotowują dla nas pierwszorzędni fachowcy z ukraińskiego sztabu generalnego. A kto nie wierzy w te zbawienne prawdy, to jest ruskim agentem.